Działa? Dzień dobry. Dzisiaj film, film bez montażu. Przedstawię Wam nowego mieszkańca mojego domu. Jest głosowanie tam na imię. Będzie to Stefan. Wygląda, jakby fuck you pokazywał. Nie wiem, o co chodzi. Żona mi kupiła na dzień chłopaka. <laughs> Fajne, nie? Postawi się gdzieś w ogródku. Kurde. Grzyba ma nawet. Tu. Tu ma grzyba. Jak widać z daleka, jakby fuck you pokazywał, nie? No, mniejsza o to. Słuchajcie, taki temacik szybki jeszcze powiem. Jest wielki problem z podlewaniem u Was, u mnie nie, bo już ja już mam to za sobą, roślin egzotycznych zimą, latem, może po kolei, zimą. Bo jest tak, ktoś ma na przykład bananowca i nie rośnie, nie? Nie rośnie i co? Leje mu wody, bo przestał rosnąć. Za trzy dni patrzysz, nie rośnie. Leje mu wody. I co się dzieje? Gnije. <laughs> To jest każdy taki instynkt człowieczy, nasz, ktoś, kto się nie zna na początku, myśli, że jak da wody, to wtedy zostanie ozdrowienie i zacznie rosnąć. Nie. Bananowce, jak nie mają, znaczy ogólnie bananowce czy palmy. Dobra, inaczej, bananowiec dużo wody przy, przyjmuje w, w sezonie letnim. W zimę nie ma długości dnia, nie ma długości, znaczy świecenia słońca, nie długości. <laughs> I w ten otóż sposób zabijamy roślinki. Także jak banan nie rośnie w zimę, to znaczy, że jest coś z nim nie tak, albo po prostu kręci sobie pauzę, że tak powiem. Nie podlewajcie zimą. Praktycznie wszystkich, czy, czy palmy, takie, takie wszystkie te gatunki egzotyczne. Ale na przykład cytrys, cytrusy, może widać, nie wiem, stoją tutaj w szklarni. Teraz jest na przykład dwadzieścia stopni. No i jak już ma sucho, bo ma teraz owoce, momentalnie owoce robią się strasznie miękkie. Także jak macie cytrusy, już miękną owoce, no to możecie śmiało nawet mocno podlać i nie ma problemu. Z, z cytrusami był, był filmik, także śmiało możecie sobie pooglądać. Zresztą, kurde, nie tylko o cytrusach. Nie wiem, pewnie się ktoś z was kapnął, ale znowu jestem chory, jak nie powiem co. Wczoraj z gardłem walczyłem, dziś rano mnie jeszcze bolało. I znowu zatoki. Żona moja po prostu, jej już przeszło i znowu mi się... Zawsze jak choruję, to mi, mi idzie na zatoki. Ale mówię, nagram filmik, żeby nie było. No, Stefan jest, także tak jest. W lato. W lato wiadomo. No bo inaczej, od wiosny, jak podlewać też to roślinek? Dać już się na dwór, raz podlejcie i koniec. Czekacie na ciepłe mocno dni. Można też sadzić palucha na dwa trzy centymetry, zobaczyć, czy nie jest sucho, tak? Bo też jeszcze la-, na wiosnę, znaczy się macie, no chłodne dni są, nie oszukujmy się, potrafi spadać do pięciu stopni czy coś.
To no lipa jest. Trzeba po prostu oszczędzać. Te rośliny zaczną rosnąć maj, czerwiec, ale trzeba oszczędzać z tym, z tym podlewaniem też w sezonie, czy to w donicach, czy w gruncie. No w donicach jest łatwiej, bo powiedzmy sadzicie roślinę, podlejecie, bierzecie tą roślinę i sprawdzacie wagę tej, tej doniczki. Wiadomo, czuć, czuć tą wagę doniczki. Jak przeschnie i podniesiecie, to normalnie leciutko, bo szczególnie bananowce tak piją, czy kolokazje jak są w donicach, nie? A latem to już obficie, już zależy, też pytacie, no po ile lać pod banana, no jak ja mam wam wytłumaczyć? Jak będziecie mieli bydlaki, jak tam z tyłu ten Maureli, co jest taki gruby, no to jak jest skwar, to ja co dwa dni muszę mu sto, sto, sto pięćdziesiąt litrów na przykład wody rypnąć. Ja nie żartuję. Żeby ładnie rósł. Jak nie dam dużo wody, no to nie będzie takiego okaza pięknego. Niestety. Cienkie bananowce, wiadomo, no Musabasja na przykład z dwa trzy metry, jak ma, jak jest skwar, też trzeba lać mu te po trzydzieści czterdzieści litrów wody. W sezonie mówię, jak jest gorąco, bo większość z was właśnie wtedy nie podlewa i one słabo rosną. No. Trzeba po prostu samemu się nauczyć jakoś to mniej więcej wyśrodkować, wiedzieć. Może najpierw ktoś, kto zaczyna uprawę, lepiej w donicach to sadzić. Takie dość, powiedzmy do dwóch metrów bananowce, jak podrosną w, w takich kastrach, nie wiem czy widać, czterdzieści pięć litrów starczą, powiedzmy na, do, do dwóch lat. Potem już trzeba wsadzać w grunt, bo to już są duże egzemplarze. Ja kiedyś sadziłem też w kastrach, też były filmy, nawet polecałem w kastrach. Robiłem dziury, tak jak, no nie widzicie tej, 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 tej tutaj doniczki. No, a jak ktoś ma dodatkowe pytania, to śmiało pytajcie, to będzie taki ogólny temat o tym podlewaniu, ale myślę, że tak już wyczerpująco powiedziałem. O nawozach wpiszcie stalewiak nawóz, nawożenie, znajdziecie wszystko, nie muszę już tłumaczyć. Ale mogę powiedzieć, że krystolan czerwony, pomarańczowy dawałem, plus nawóz Milajara i w tym roku dojdzie krystolan zielony. To co, Stefan, kończymy imprezę. Wrzucimy filmik, nie? Ta. Gdzieś Zezi jeszcze mój jest tam. Ale nie będę go wyciągał, no. Kurde, normalnie byś fuck you pokazywał gościu. <laughs> Dobra, dziękuję bardzo. Jak się podkuruję trochę, to dam wam znać, coś tam pewnie nagram. No nawet nic nie posadzę, no nie mam po prostu sił. Aj tam. Trzymajcie się, a no w ogóle to się nagrało, bo dzisiaj smartfonem nagrywałem. Nie trzymałem smartfona, żeby yy, no nie latał obraz, nie? Co tutaj się rodzi? Kolokazja olbrzymia, patrzcie. Patrzcie, jak pęka tu, o, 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 cyk, pyk, i już będzie liściek, listek zapierdzielał. Tam jest Kalidora. Tur, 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 listek. Z tyłu zdychający, kurczę, Hesmaniak, jak się nie mylę. I piękne moje cytryski. Wiszą twardziuchy. Dobra, dziękuję bardzo. Także, tak jak mówię, Sorry, bekło mi się. Film bez montażu. Bo nie muszę mieć cały czas montażu, nie? Ogólnie to przypominam, wiecie, że ja nigdy w życiu nie czytałem nic z kartki, wszystko z bani. Może ktoś sobie pomyślał nieraz, że montuję, to pewnie mota się strasznie. Nie. Bardzo mało wycinam. Albo teraz to już w ogóle nic nie wycinam praktycznie i zostawiam na, na sam koniec takie zamotanie czy coś. Dobra, na trzymajcie się, na razie. Ja się tu gasi się, to się gasi się tu.